Mamy oczywiście całą gamę innych ciekawych maszyn znanych już polskim rolnikom, między innymi model L pięćdziesiąt czterdzieści, nasz pięćdziesięciojednokonny ciągnik, najmniejszy z gamy ciągników rolniczych, ale w Polsce zdecydowanie najbardziej popularny jako maszyna sadownicza. Jest to model, który w roku dwa tysiące trzynastym sprzedał się w największej liczbie egzemplarzy wśród wszystkich modeli sadowniczych wszystkich marek. Także bardzo jesteśmy dumni z naszych sukcesów w sadownictwie i tak naprawdę z zadowolenia, jak, jakie użytkownicy z naszych modeli sadowniczych wyrażają ze swoich maszyn. Rzeczywiście w tych rejonach sadowniczych Kubota jest już marką bardzo znaną i bardzo poważaną, a użytkownicy tak naprawdę jednogłośnie wyrażają zadowolenie z niskiego spalania, z dobrej, dobrej, bardzo wysokiej japońskiej jakości i z niezawodności tych maszyn. A jeżeli chodzi o nasz większy model sadowniczy M siedemdziesiąt czterdzieści Narrow i M osiemdziesiąt pięć czterdzieści Narrow, tutaj zdecydowanie Kubota jest faworytem pod względem przestronności kabiny. Mamy praktycznie płaski pokład operatora, wysoko poprowadzony dach, więc naprawdę jest to kabina, którą no, można by uznać za wiodącą w swojej klasie.